Dzień dobry, witam Was kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj niedziela dla Was. Ja robię deser. Może komuś się właśnie przyda, jeżeli macie ciastka, śmietanę, mascarpone i kawę w domu, to możecie je mm, powtórzyć takie deserki. I słuchajcie, mamy tak, ciastka z poprzedniego, z dwóch do tyłu vlogów, takie keto, gdzie jedno ma jeden gram węglowodanów, mięciutkie i fajne. Mascarpone, śmietana i erytrytol do słodkości, super, nie gryje, idealnie wyważyłam. Kawa i borówki. I taki będzie ten deser, taki tiramisu z borówkami, że tak powiem. Myślę, że będzie bardzo dobry. I będę robić w pucharkach z Pepco go. O, więc zabieram się do roboty, pokażę Wam, jak to będzie wyglądało końcowo. Będę maczać w kawie ciacha i robić tak jak tiramisu. Tylko że mamy okrągłe ciastka. I deserki gotowe. Tu zrobiłam dla Maxa taki mniejszy, głównie borówki, no bo tak bardziej woli, zdecydowanie. Nie maczałam mu ciastka w kawie, a tutaj jest tak śmietana, ciastko w kawie, śmietana, borówki i ciasteczko pokruszone. I słuchajcie, jeden deser według moich wyliczeń ma tak około trzech gramów węglowodanów. A tu mi się uszczerbiło już za pierwszym razem ten mm, pucharek, ale już nie ma, kurczę, żebym mogła dokupić i wymienić. Trudno, trzeba będzie uważać, ale ogólnie zobaczcie, trzy, trzy i pół grama węglowodanów za taki deser. Mniam. Takie tiramisu fit. I dla Maksia tiramisu borówkowe. Dajcie znać, czy spróbujecie. Pokażę Wam małe zakupy keto, bo może ktoś nie wiedział, dlatego pokazuję tylko to, te, te makarony, bo mam jeszcze mąkę kokosową, migdałową, erytrytol, ale to takie proste, raczej wiadomo, że są różne rodzaje mąk. A to jest taki ekologiczny makaron konjak, zero cukru. Zobaczcie na jego skład w ogóle. Śmieszne, prawda? I przygotowanie to tylko wystarczy go tak naprawdę wyjąć z opakowania, wypłukać jeśli chcemy, podgrzać w mikrofalówce minu- minutkę i już mamy taki gotowiec. Słuchajcie, ten makaron jest w smaku nijaki, nijaki. Jest w smaku, w konsystencji takiego makaronu celulozowego chińskiego. Nie wiem, jak jedliście taki przezroczysty nieraz u Chińczyka makaron, to może wiecie, o co chodzi. Taki śliski, taki niepochłaniający wilgoci. No po prostu nie jest sam sobie dobry w ogóle, trzeba go trochę przysolić, żeby jakiś tamkolwiek smak przyjął. Jak włożycie do sosu, to powiem tak, zje się i jakby nie jest to niedobre wtedy. Ale sam w sobie jest dziwny, jest specyficzny, ale tak jak mówię, z tym sosem jest ok. Ja już jadłam tagliatelle, wczoraj Jacek spaghetti, bo ugotowałam sos I słuchajcie, myślałam, że będzie grubszy ten tagliatelle, to był takie naprawdę cienki tagliatelle. Spaghetti było takie jak a la zupka, zupka chińska, tej, tego, tej grubości kluski, że tak powiem. A nudle, ciekawe, powinny być jeszcze mm, drobniejsze. Także takie makarony, jak ktoś nie może węglowodanów i nie je, to słuchajcie, jest alternatywa. I tak jak powiedziałam, jak gdzieś tam to wrzucicie w coś, to to przejmuje jakby smak y, tej potrawy, jest nijakie, więc smakuje głównie ta potrawa. Wiecie, ten sos na przykład, nie? No, maka- z makaronem to nie ma nic wspólnego, oprócz kształtu e, i nazwy może. <laughs> E, kolejną rzeczą jest olej M C T, mm, który dodajemy sobie z Jackiem do kawy. E, I powiem Wam, że trzeba z, z tym olejem chyba na początku drogi uważać, bo mnie trochę bolał brzuch po pełnej, że tak powiem, dawce. E, jak wzięłam połowę, to, to jest ok. Na razie nie, nie wiem, nie wiem, co z tego będzie. Mm. No jest to dużo tłuszczu naraz. O, gdzieś mi się tutaj wylał i się tłuści. Jeżeli chodzi o alternatywy dla dżemów i jakichś tam smarowideł, to znalazłam w, z S F D, z All, All Nutrition, taki Frulow in Jelly. Umazałam sobie teraz wszystko w tym oleju. I tutaj akurat mam malinę. Kupiłam malinę, wiśnię i truskawkę. Malina ma tylko, e, już Wam mówię, ile węglowodanów, szesnaście gramów w stu gramach, więc słuchajcie, mm, nie jest to dużo. Dla, dla tradycyjnych dżemików, jakichś takich popularnych, które kupujemy w marketach, to jest bardzo dobra alternatywa. Ja to kupiłam z myślą o jakichś tam urodzinach, niedługo mamy, czy coś, jakieś deserki zrobić. Wiadomo, ja mogę zjeść mniej, jeżeli będę chciała, ale wykorzystam to dla innych. Także taka malinka z jabłkiem. I, I tak jak mówię, wiśnia jest przepyszna, polecam serdecznie, truskawka jest fenomenalna. Jak ja nie za bardzo lubię truskawki, tak ta truskawka w, z tych e, żelek jest no po prostu zarąbista. E, pokażę Wam jeszcze e, ponczusie, jakie zrobiłam już wczoraj w zasadzie, z właśnie przepisu keto, który Wam e, również podlinkuję. Słuchajcie, to są e, ponczusie, te dwa są takie większe, bo nadziałam je dżemem dla Maxa. Ponczusie kokosowe, w którym jeden ma półtora grama u mnie węglowodanów, bo zrobiłam mniejsze, a więc bardzo, bardzo mało. Smakują tak naprawdę kokosowo, delikatnie, bardzo mięciutkie, bardzo rozpływające się w ustach. Także Wam serdecznie polecam, jeżeli um, wiecie, zbliża się tłusty czwartek, nie jecie cukru, węglowodanów w ogóle, to możecie sobie spróbować. Są bez glutenu, bo na mące kokosowej, także to jakby wszystko się zgadza. Bardzo, bardzo, bardzo smaczne. Ja jestem ciekawa, czy znaliście ten makaron. Dajcie znać w komentarzach, bo to jest taka rzecz, ja ją znałam od Agnieszki już dawno temu, nie wiem, dwa trzy lata. Natomiast Nie lubiłam za bardzo. No a teraz stwierdziłam, że no muszę coś pokombinować i do niego wróciłam. Co prawda wybrałam trochę inny i faktycznie on w ogóle nie pachnie. To mogę polecić. No i tak jak mówię, w smaku jest nijaki, więc koniecznie do czegoś. Do sosów myślę będzie chyba najlepszy, bo sos, że tak powiem, jest intensywny w smaku, w zapachu i sprawi, że to danie będzie naprawdę dobre. Także ja się do Was łączę jeszcze później. No i piszcie o tych makaronach, czy słyszeliście, czy jedliście.
No i kochani, na zakończenie kilka minut o prezencie, który otrzymałam od marki Hey Happiness. To już jest druga taka współpraca, można powiedzieć, z tą marką, ponieważ e, mogłam sobie wybrać po prostu w zamian za to, że Wam to pokażę, jakiś prezent. Tak uczciwie mówiąc, taki barter. E, I słuchajcie, ja oczywiście skorzystałam, bo mam już, tak jak powiedziałam, biżuterię od nich. Jest piękna, bardzo dobrze się zachowuje, nic się z nią nie dzieje, więc teraz poszłam w srebro, bo ostatnio było takie pozłacane srebro. I jest to marka, która naprawdę w swoim asortymencie ma przepiękne rzeczy. Słuchajcie, do tych rzeczy, które ja wybrałam, do strony macie linki w opisie, więc klikajcie. I będę mieć dla Was również na koniec um, kod rabatowy w związku z akcją walentynkową, która trwa na stronie do czternastego lutego, więc myślę, że to jest super opcja na prezent dla samej siebie, dla kogoś bliskiego, na walentynki, także chłopa-, chłopaki możecie, yy, że tak powiem, podkraść pomysł. Pokażę Wam najpierw, co ja otrzymałam. Są to kolczyki, które no, sama wybrałam, natomiast na żywo są tak piękne. Przychodzą w takich opakowaniach, słuchajcie. E, najpierw jest takie, o, białe jakby, takie białe o, o, o. Wykonane oczywiście, tutaj jest adnotacja. Wszystko jest wykonane w stu procentach z, z takich materiałów z recyklingu, więc super. I jeszcze jest pudełeczko w środku. I takie pudełeczka mam dwa. E, piękne są te kolczyki. Ja uwielbiam kolczyki. Mało noszę takiej biżuterii typu mm, jakieś naszyjniki, bransoletki, rzadko. E, ale kolczyki to uwielbiam i zaraz sobie założę i będę chodzić. I pierwszymi kolczykami, źle je tutaj zapięłam, bo już przymierzałam, pokazywałam Adze też, jej się bardzo podobały. Są takie kolczyczki e, srebrne. O, takie oto, już Wam pokazuję tutaj z bliska. Takie jakby trój, mm, z trzech y, obręczy się składające. Przepiękne są. Link macie, tak jak mówię, w opisie. Ja założę je, chociaż jeden. Mega.
A jak wygląda na uszach, nienachalnie, ale już coś się błyszczy. Bardzo elegancki, ale jak dla mnie i na co dzień przepiękny jest. No jest tak piękny. Zobaczcie, jak odbija taki mały błysk gdzieś tam na uchu. Jest tak piękny, dodaje takiego od razu i szyku, i ja nie wiem, no przepiękny, na każdą okazję. Bardzo mi się podobają. I w ogóle dwie pary, które sobie wybrałam, są zupełnie różne. Te są takie, no jest tutaj przepych, że tak powiem, e, bogactwo, jeżeli chodzi o e, wykonanie, dużo takich e, małych cyrkonii, dużo się tutaj dzieje. Czy to się wyostrzy na tyle? A drugie to jest w ogóle zupełnie, zupełnie, zupełnie inna bajka. Bardzo drobne, bardzo delikatne kolczyki, ale jakże piękne, takie małe motyleczki z perełkami i z cyrku. No piękne są, Jackowi nawet się bardziej te podobają. Chociaż są naprawdę strasznie delikatne, malutkie, dosłownie takie motyleczki. I no nie wiem, które mi się bardziej podobają. Obie są przepiękne. Zobaczcie nawet tak w filmie, jak to widać, jak to się błyszczy. Ja podobne widuję na polskich stronach, dużo droższe niestety. A tutaj macie naprawdę fajną cenę. No i jeszcze ten kod rabatowy, który zaraz Wam podam, jeszcze zrabatuje ją całkiem, całkiem nieźle. Ale no piękne, cieszę się, że mogę już w nich chodzić, bo już kilka dni tak leżą, czekają na swoją premierę. Piękne są. Przepiękne. Bardzo mi się podobają. Takie luxury. <laughs> Wiecie, bogate, ładne. Od razu inaczej y, wygląda y, buźka przy takich błyskotkach. Przymierzę Wam jeszcze te malutkie motyleczki. Też są tak urocze, tak słodkie. Po prostu mm. Piękne. Mini, mini, ale takie piękne. Kurde, ja miałam kiedyś takie motylki, tylko że czarne. Już ufajdałam się znowu gdzieś. Tylko że czarne. I bardzo je lubiłam, ale zgubiłam. Zobaczcie, taki malutki akcent, ale już coś się błyszczy, już coś widać. Śliczne są. Nie wiem, czy dzisiaj w tych yy, właśnie nie zostanę. Tak, dzisiaj w tych zostanę. Genialne. Bardzo mi się podobają. To zamówienie zdecydowanie bardziej podoba mi się niż tamto poprzednie. Yy, bo ja chyba bardziej w ogóle lubię srebro. Piękne. Piękne. Bardzo Wam polecam te kolczyki akurat. Zobaczcie sobie jeszcze inne rzeczy. Tak jak mówię, linki macie w opisie. E, akcja trwa do czternastego lutego, lutego i Kinga dwanaście to kod rabatowy, który macie ode mnie. I teraz Wam powiem, em, jakie są jeszcze Jakby akcję. Jeżeli wydacie ponad czterdzieści dziewięć euro na stronie Hey Happiness, to macie dwanaście procent właśnie rabatu. Jeżeli wydacie siedemdziesiąt dziewięć euro, to macie dwanaście procent rabatu plus pudełko pierścionek w kształcie serca. Pudełko na pierścionek w kształcie serca. <laughs> Pudełko pierścionek, ale fajnie by było. I jeżeli wydacie ponad dziewięćdziesiąt dziewięć euro, to zyskujecie dwanaście procent rabatu plus darmowy prezent. Taką, taki, wiecie, prezent przez nich wybierany, e, taka totalna niespodzianka. Także mm, jakby trzy progi tu są, czterdzieści dziewięć euro, siedemdziesiąt dziewięć euro i dziewięćdziesiąt dziewięć euro wzwyż. E, mój kod Kinga dwanaście to, to dwanaście procent plus jakieś tam jeszcze dodatkowe niespodzianki. E, napiszę Wam to jeszcze w opisie, żebyście dokładnie wiedzieli, e, bo to wiecie, tak się nie zapamięta, nie jest tak łatwo. Piękne są, bardzo mi się podobają, bardzo. No powiedzcie, że one nie są piękne. No są piękne, po prostu są. I te, i te drugie mają w sobie to coś. Ym, naprawdę takich, takich, to ja szukałam już e, dawno. E, tylko że one były na stronach takich e, polskich drogie jak zbój. trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, naprawdę takie ceny, że dajcie spokój. Za kolczyki. Trochę mnie to e, zawsze zniechęcało, nie powiem. <laughs> A tutaj jest ta cena niższa, więc to już jest plus. No i plus kod rabatowy. Dobrze, także mam nadzieję, że jak się zastanawiacie, co kupić komuś, szukacie jakiegoś pomysłu na prezent, to możecie po prostu sobie skorzystać. Ja wiem, że ze stron zagranicznych niektórzy wahają się, obawiają, dlatego przyjmuję czasami takie współpracę. Sama z ciekawości i żebyście też wy mogli coś poznać nowego, bo czasami po prostu jest gdzieś tam na zagranicznych stronach czegoś więcej, coś innego, coś, czego nie ma nikt tutaj z waszych znajomych, czego nie widzieliście nigdzie na, na, na rynku polskim. Dlatego myślę, że warto po prostu czasami zaryzykować. Jakbym ja przyjmowała wszystkie współprace, które te propozycje otrzymuję, to nie wiem, co filmik, co dwa, byłoby coś. Naprawdę czasami to się dostaje tyle tych propozycji, czasami są takie durne. E, może Wam kiedyś opowiem o najdurniejszej propozycji, w sensie dla mnie najdurniejszej takiej, wydaje mi się, że to było, to było fuj i w ogóle, e, ale to może kiedyś. Dajcie znać, czy chcecie taki film. E, aczkolwiek naprawdę mm, z zagranicznych stron mnóstwo jest tych współprac, mnóstwo. Także to, to, to można przebierać, naprawdę, i wybrać coś e, tylko godnego polecenia. Ja Wam serdecznie polecam tą biżuterię, bo naprawdę świetnie się zachowuje, nawet tamta pozłacana cały czas, mimo że, wiecie, kolczyki, często jak się psikamy perfumami, to gdzieś się zapsiknie. Nic się z nimi nie dzieje. Rewela. Bardzo Wam serdecznie polecam. Dobra, ja się z Wami już, kochani, e, żegnam. Dziękuję Wam serdecznie za tego e, vloga. E, dajcie znać, jak Wam podobały się moje zakupy keto.
Co nie było jakoś super dużo, ale ym, może komuś coś tam, ym, wiecie, podpowiedziałam, także jestem ciekawa. E, a z Wami widzę się w kolejnym filmiku. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa.